Dzisiaj na moje biurko trafia kolejny gadżet od Sony, jest to Bluetooth Music Receiver, oznaczenie B M dziesięć. Na pudełku od razu widzimy informację, że jest on wyposażony w technologię N F C oraz w technologię A P T X. Co to jest ta technologia A P T X? Jest to właśnie technologia transmisji po Bluetooth muzyki, tak aby nie była ona poddawana jakiejś tam dodatkowej stratnej kompresji, czyli teoretycznie mamy mieć jakość C D za pośrednictwem złącza bezprzewodowego, cyfrowego Bluetooth. Słuchajcie, ja najbardziej lubię słuchać muzyki na swoim starym zestawie stereo. Te nowoczesne zestawy stereo niestety jakoś tak do mnie nie trafiają. Te proste kształty bez żadnych wyświetlaczy tak naprawdę no, są, no mnie się nie podobają. Ja wolę stary zestaw, gdzie mam analogowe wskaźniki, jakieś tam diodki, to wszystko zresztą co, co widzicie, i lubię słuchać na takim zestawie stereo. Niestety w dzisiejszych czasach no, trudno już odtwarzać muzykę z kaset, z płyt, z minidisków czy z jakichś tam innych urządzeń. Najwygodniej jednak ten format cyfrowy, przynajmniej dla mnie. Ja nie jestem może jakimś melomanem, który, który szczególną uwagę zwraca na jakieś tam drobne niuanse. Ja po prostu lubię sobie słuchać muzyki, lubię zestawy stereo, niekoniecznie muszę mieć jakiś subwoofer i dlatego poszukiwałem jakiegoś urządzenia, które będzie mi dawało duży zasięg, a jest to urządzenie, które no, z tego co producent nam deklaruje, ma nam do stu metrów działać. Faktycznie u mnie w domu na, na, na naprawdę duży, duży zasięg to urządzenie wykazuje i przede wszystkim takiego urządzenia, które ten format cyfrowy bezprzewodowo będzie nam w miarę bezstratnie prze, przesyłało. Ostatnio stałem się posiadaczem ładowarki bezprzewodowej, mieliście okazję ją już oglądać na kanale. Spodobała mi się ta technologia uwolnienia się całkowitego bez ka- od kabli, tak więc również e, chciałbym się uwolnić od kabla, który, który jest połączony z moim zestawem stereo. To zdecydowanie jest prostsze, fajniejsze, przyjemniejsze urządzenie, tym bardziej, że ja przeszedłem zupełnie już na Spotify'a. Najbardziej mi odpowiada takie rozwiązanie, jeśli chodzi o słuchanie muzyki. No i to jest pewien dodatek, taki gadżet, który naprawdę nam w tym wszystkim pomoże. Słuchajcie, w opakowaniu znajduje się samo urządzenie oraz dołączony jest do niego zasilacz. Co ciekawe, zasilacz jest standardowym zasilaczem U S B. Niestety ten w zestawie, niestety, no jest to yy, zgodnie z tym, co wymaga to urządzenie, to jest tylko pięćset pięćdziesiąt miliamperów godzin, czyli nie nadaje się on do ładowania nowoczesnych smartfonów, a jedynie do zasilania tego oto właśnie urządzenia. Jak widzicie, urządzenie jest niewielkich rozmiarów, wyposażone jest w logo Sony. Mamy tutaj z przodu diodę, ja może podłączę je do sieci.
Na przedniej ściance widzicie diodę, w zależności od trybu pracy, czy ona jest połączona z jakimś urządzeniem Bluetooth, świeci się na niebiesko, w momencie kiedy jest wyłączona, czyli w stand-by'u, świeci nam się na biało. Mamy również przycisk do parowania, ewentualnie po dłuższym przyciśnięciu on przechodzi w tryb, żebyśmy mogli to urządzenie na swoim, swoim smartfonie odkryć. Proste rozwiązanie, dwa cincze wyjście audio oraz złącze zasilania mikro U S B. Na dole widzicie nóżki gumowe, tak żeby to nam gdzieś po stole się nie miotało niepotrzebnie. Od góry mamy znacznik, że jest ono wyposażone w technologię N F C. Słuchajcie, najfajniejsze jest parowanie tego urządzenia. Tak naprawdę nie musimy się jakoś szczególnie stresować. Wystarczy, że mamy telefon, smartfon, tablet, który jest już wyposażony w technologię N F C. Wystarczy zbliżyć urządzenie. Jest pytanie, czy na pewno chcecie sparować z tym urządzeniem Bluetooth. I w tym momencie już muzykę chociażby ze Spotify'a będziemy sobie odtwarzać właśnie na tym, na tym urządzeniu bluetoothowym. W tym momencie, jak widzicie, już muzyka gdzieś tam jest odtwarzana. No my jej nie słyszymy z tego tylko względu, że jak widzicie, do tego urządzenia nie mam podłączonego za żadnego zestawu audio. Polecam wszystkim, jeżeli używacie podobne urządzenia, dajcie znać, jak Wy to znajdujecie. No tutaj ja lubię połączenie wszystkich technologii, czyli Bluetooth z, z tym trybem A P T X oraz technologia N F C, to już maksymalnie nam upraszcza korzystanie z tego typu urządzenia.